Witam wszystkich na kanale Mega Fish. Pozdrawiam z portu w Gdańsku. Jesteśmy na falochronie zachodnim. Za moimi plecami rozciąga się port w Gdańsku i widzicie tutaj ujście Martwej Wisły. Jesteśmy w środku sezonu śledziowego. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć. Niestety tutaj zielsko cały czas siada na zestawie. O, trzeba to ciągle ściągać. Dzisiaj efekty mizerne, tylko jeden mały śledzik. Zresztą u sąsiadów podobnie, ale działamy. Sporadycznie ktoś wyciąga, no, jedną może rybę. No, jak się aktywnie tą przynętę prowadzi, to trochę mniej tego zielska się czepia, ale i tak trzeba je usuwać.
No, 3,5 godziny i jeden śledź.
Bywało, że i było zero po 3,5 godziny. <laughs>
Nie wiem, czy to jest sens jeszcze siedzieć.
No tylko tyle, że na świeżym powietrzu.
To tak. Ale żeby było jeszcze tak w miarę ciepło.
Jak biorą śledzie, to nigdy nie jest ciepło. <laughs> Ja sobie nie przypominam. Chociaż nie, w zeszłym roku tam było parę takich dni, to się tam stało. Tam przy kapitanacie to było ciepło w miarę.
W tym roku jeszcze tam kapitanat nie otwarty.
Tu co? Worek ciągnie? Tak. Kolejny worek ze śledziami. A nie, rybę ma. Rybę ma.
Nie.
To blaszka.
Nie, nie, ale rybę ma.
Nie,
Ma, widziałem, jak się rzucił śledzik. No dobra, trzeba machać, może coś wpadnie. O, i następny. Jesteśmy na sobie, znaczy żyłka idzie górą.
Dobrze. Gdziekolwiek kapą chwycił.
Przypadkowo. Pod samą burtą, tu dosłownie pod tym.
Pogonił go statek.
Może. K ślepej kurze ziarno. Dosłownie. O, taki fajny śledzik. Nasz bałtycki.
To trzeba wszystko ściągnąć, bo to zaburza ruch przynęty. Niestety te statki to wznieciły, które tu pływają. O, właśnie takie jak ten holownik Vega. Dobra, ale działamy dalej. Muszę nieco agresywniej prowadzić tą przynętę, bo wtedy tyle się nie czepia tego na żyłce. No dobra, chyba ostatni rzut. No, widać chyba jakieś elementy konstrukcji statków płyną tą barką. A teraz haczyki czyste, tylko na krętliku. O. Cześć. Dzisiaj co prawda ryby nie dopisały, tylko dwa śledziki w ciągu godziny, półtora. Zresztą u sąsiadów podobne wyniki. Pogoda kiepska. Generalnie zacinający deszcz, wiatr, zimno i prawie zerowe brania. Niektórzy schodzili tutaj po przysłowiowym kiju. Także miejmy nadzieję, że w ciągu najbliższych dni coś się poprawi. Też dodatkowy problem, czepiające się zielsko na zestawach. Dużo tego płynie. Także do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.